Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma, tam w getcie głód i nędza jak chłód, i gorsza od głodu, od głodu tęsknota, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies, choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i S S. Warszawo ma, patrz w oko mym łzę, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies, choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i S S. Warszawo ma, patrz w oko mym łzę, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies, choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i S S. Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma.
Julia Lisowska. Brawa, tak. Jeszcze Julia zaśpiewa dzisiaj dla nas.
trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku około godziny osiemnastej dowódca Armii Krajowej generał dywizji Tadeusz Komorowski-Bór wydał rozkaz rozpoczęcia Powstania Warszawskiego. Zaraz po decyzji generała pułkownik Antoni Chruściel-Monter udał się na ulicę Filtrową sześćdziesiąt osiem, gdzie znajdowała się zakonspirowana kancelaria Komendy Okręgu Warszawa A K. Tam około godziny dziewiętnastej podpisał rozkaz mobilizacyjny dla podległych mu oddziałów. Każdy z egzemplarzy, częściowo zaszyfrowany, zaadresowano do konkretnego odbiorcy. Rozkaz ten został natychmiast przekazany łącznikom, którzy nie mieli łatwego zadania. Musiał on dotrzeć do około pięćdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy. Tylu bowiem służyło na terenie ósme, ośmiu obwodów okręgu Warszawa A K. Czasu było bardzo mało, bo o godzinie dwudziestej zaczynała się godzina policyjna. Jedynie nielicznym łącznikom udało się dotrzeć do adresatów jeszcze trzydziestego pierwszego lipca, około dziewiętnastej trzydzieści. Do pozostałych rozkazy mobilizacyjne dotarły już pierwszego sierpnia, niekiedy tuż przed planowaną godziną walk. Niektórzy nie otrzymali ich w ogóle. Opóźnienia w dostarczaniu rozkazów wymusia-, wymusiło na dowódcach poszczególnych oddziałów przyspieszenie mobilizacji podległych im żołnierzy, co znacząco utrudniało zachowanie zasad konspiracji. W takich warunkach nie trudno było o przypadkowe starcia z nieprzyjacielem. Już około trzynastej pięćdziesiąt żołnierze z drugiego obwodu Żoliborz okręgu Warszawa A K uwikłali się z walk-, w walkę z niemieckim patrolem w rejonie skrzyżowania ulic Krasińskiego i Suzina. Polacy zdołali odskoczyć, ale niebawem na miejscu pojawił się, pojawili się kolejni Niemcy, którzy, którzy zaczęli przeszukiwać kolejne budynki. Znaleźli kolejnych mobilizujących się polskich żołnierzy. Od tej pory Żoliborz mobilizował się odcięty od pozostałych rejonów miasta. W wyniku nieszczęśliwego zbiegu okoliczności żołnierze osłaniający miejsce postoju Komendy Głównej przy ulicy Dzielnej około szesnastej trzydzieści wdali się w potyczkę z Niemcami. Nieliczna grupa obrońców dowodzona przez porucznika Jerzego Kamlera, stolarza, broniła się przez kilkanaście godzin. Gdyby Niemcom udało się zdobyć ten budynek, w ich ręce wpadłyby ścisłe władze polskiego państwa podziemnego z dowódcą Armii Krajowej na czele. Na miejsce zbiórek nie dotarło wielu żołnierzy. Ci zaś, którzy stawili się, byli bardzo słabo uzbrojeni. Niemcy mieli przewagę liczebną i obsadzali dobrze przygotowane do obrony rejony miasta. Warto dodać, że o godzinie rozpoczęcia powstania nie poinformowano żołnierzy innych organizacji. Dotyczyło to w szczególności tej części Narodowych Sił Zbrojnych, która nie była scalona z Armią Krajową.
Podsumowując, do godziny siedemnastej po stronie Armii Krajowej zmobilizowano około dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Większość z nich miała od osiemnastu do dwudziestu dwóch lat. Jedynie około dziesięć procent powstańców miało broń nadającą się do walki w mieście, taką jak pistolety maszynowe, pistolety, granaty i butelki z benzyną. Była także pewna liczba karabinów powtarzalnych. Zapasy amunicji wystarczyły na dwa lub trzy dni starć. Walki w mieście oznaczały działania bojowe na terenie zamieszkałym przez blisko milion ludzi. Większość z nich dowiedziała się o wybuchu powstania dopiero w momencie, kiedy rozpoczęły się starcia. Po siedemnastej ruch miejski w stolicy praktycznie zamarł, a ludność cywilna skierowała się do bram i domów, usiłując chronić się przed kulami. Gdy tylko w danym rejonie walki na chwilę ustawały, cywile wylegali na ulicę. Na wyzwolonych obszarach zapanowała euforia. W miejscu flag ze swastyką pojawiły się biało-czerwone sztandary. Warszawiacy ochoczo walczyli, włączając się do pomocy powstańcom. Wielu z nich pomagało przy budowie barykad. Zdarzało się też, że cywile zamieszkujący dany teren wskazywali powstańcom najdogodniejsze dojścia do niemieckich pozycji lub przejścia pomiędzy budynkami, ułatwiając tym samym łączenie się rozproszonych oddziałów. Tym większe, że wielu polskich żołnierzy było rannych, niekiedy ciężko. A potem już wiemy. sześćdziesiąt trzy dni heroicznej walki z przeważającymi siłami wroga, brutalnie pacyfikującymi stolicę i mordującymi cywili, kobiety, dzieci, rannych. Czy było warto? Posłuchajmy świadków historii. Barbara Sowa, Basia, lat sto pięć. Najstarsza żyjąca uczestniczka Powstania Warszawskiego. Równolatka niepodległej w czasie Powstania Warszawskiego miała dwadzieścia sześć lat i była sanitariuszką czwartego obwodu Grzymała Warszawskiego Okręgu Armii Krajowej. Wspomina: chciałam być w Armii Krajowej. Wszyscy wokół mnie do niej należeli. Stanęłam do powstania, bo uważałam, że musi wybuchnąć. Nie dało się już wytrzymać pod okupacyjnym rządem Niemców. Mówiono nam, czy żyjemy tutaj albo na tamtym świecie. Nikt z nas nie czuł się bohaterem. Wszyscy byliśmy jednakowi, po prostu stanęliśmy do walki. Był to piękny zryw. Jako młoda dziewczyna niejednokrotnie miałam odczucie, że chciałam pocałować niejednego, nie, niejedną rękę naszego żołnierza, powstańca. Ludzie naprawdę dawali z siebie wszystko, żeby trochę tej wolności zdobyć. Przecież czekaliśmy na to tyle lat. Tak opowiadała zmarła dwa dni temu w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat Walentyna Słonecka, pseudonim Wala, harcerka Szarych Szeregów. W trakcie powstania miała szesnaście lat.
Jadwiga Roman, pseudonim Iga, łączniczka zgrupowania Żywiciel, lat dziewięćdziesiąt trzy, miała czternaście lat, gdy wybuchło powstanie. Na pytanie, dlaczego postanowiła wziąć udział w powstaniu, odpowiedziała tak. Trzeba było. Jakie było wyjście? Czekać? Dla nas to było normalne. Młodzież wszystka rwała się całymi rodzinami. W rodzinach było po trzech, czterech chłopców i dziewczęta. Wszyscy szli. Tylko zostawiali, zostawali w domu starsi, dzieci, osoby ranne. Na koniec słowa pułkownika Kazimierza Klimczaka, pseudonim Szron, który zmarł dwa tygodnie temu, w wieku stu dziewięciu lat. Oficer Wojska Polskiego drugiej R P, żołnierz września trzydziestego dziewiątego roku, żołnierz Armii Krajowej, powstaniec warszawski. Mamy Polskę wolną. Trzeba ją pielęgnować i utrwalać.